Tak, proszę Państwa, to już dzisiaj wielki finał Ligi Europy. Kto wyjdzie z tarczą, a kto będzie musiał przełknąć gorycz porażki? Zapraszamy na Estadio San Mamés. Kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś będziemy świadkami emocjonującego, miejmy nadzieję, meczu finałowego w rozgrywkach Ligi Europy. To spotkanie nie ma takiego ciężaru gatunkowego jak Champions League, ale również cieszy się dużym zainteresowaniem na całym świecie. Stawka wysoka, a naprzeciw siebie stają dwie bardzo wyrównane i solidne drużyny. No, chyba każdy się ze mną zgodzi, że mamy co do tego meczu wysokie oczekiwania.
Rozgrywki UEFA Europa League dobiegają końca. Przed nami już tylko ten jeden mecz, a któryś z uczestników zapisze się w annałach futbolu, wzniesie trofeum, trafi na okładki gazet i przejdzie do historii tych prestiżowych rozgrywek klubowych. Nie mogę się doczekać tego starcia. Nie mogę się doczekać chwili, w której zobaczymy, kto ma charakter godny triumfatora.
Tak prezentuje się wyjściowa jedenastka Tottenhamu. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
A oto skład, w jakim zagra druga drużyna. Co ciekawe, oba zespoły zaczynają ten mecz w jednakowym ustawieniu taktycznym.
Tak, i tu, i tu mamy do czynienia z formacją 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi. Powinno to oznaczać, że w żadnej strefie boiska nikt nie będzie miał przewagi liczebnej. Gracze środka pola będą walczyć o prymat w centrum, a skrzydłowi i boczni obrońcy toczyć pojedynki na flankach.
Zaczynamy finałową batalię w Lidze Europy. Strata, muszą uważać.
Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Son! Broni, lecz to nie koniec akcji. Teraz może być groźnie. Dobry świetna okazja, Solanke. Uwaga! Musi to trafić. Aj, blisko, słupek. Ale uwaga, piłka w grze.
Koguty przed chwilą naprawdę blisko powodzenia. Szczęście sprzyjało jednak rywalowi wciąż, więc mamy remis.
Raz się nie udało, może tym razem się uda. Świetna okazja, Solanke. Dobrze, pewna interwencja, przerywa tę akcję. Ber. Świetne wejście, piłka odebrana. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Znakomite zachowanie w defensywie. Znakomite. I teraz Kulusevski. I rywal zostaje w tyle. Może im dać prowadzenie. Proszę Państwa, Tottenham! Tottenham otwiera wynik meczu w tym finale UEFA Europa League.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. A zawodnik tej klasy co Son nie mógł tego zmarnować. Koreańczyk świetnie się w tej sytuacji odnalazł i po prostu wpakował piłkę do siatki.
Prowadzą zatem 1-0.
Con el 7, Heung-min Son.
Dobra piłka na dojście. Ma miejsce, popatrzmy, co z tego wyniknie. Gol! Była bramka przewagi, a teraz są dwie. Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
Powiem ci, Tomku, że uwielbiam takie trafienia. Jasne, słupek tutaj pomógł, ale też idealnie to było wymierzone.
2-0, gramy dalej.
Con el 7, Heung-min Son.
Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Son przy piłce, groźnie. Bramka! Proszę Państwa! Tym samym ma już na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie.
Teraz widać wyraźnie, jak fatalnie ustawiona była obrona. Spóźniona reakcja defensywy i droga do bramki szeroko otwarta. Właściwie nie do obrony, gdy strona atakująca ma przewagę liczebną.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Wyglądało to całkiem obiecująco, ale nici z tej kontry. No cóż, zawodnik chyba jednak będzie chciał zapomnieć jak najszybciej o tym strzale.
I co ja mam powiedzieć, Tomek? Blisko nie było, tak to ujmę.
Bentancur. To sama końcówka, przed nami minuta doliczonego czasu. Postanowił strzelać. Groźnie było. Dobra interwencja. Cristian Romero. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Czas na drugą połowę tego meczu. Koguty w świetnej formie strzeleckiej. Możemy spodziewać się dalszej kanonady. Solanke przed szansą. Tak trzeba bronić w szesnastce.
Arbiter wyraźnie podpadł teraz kibicom jednej z drużyn. Dają wyraz swej dezaprobacie, bo oczyma wyobraźni widzieli już piłkę ustawioną na ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Dobra interwencja bramkarza.
Teraz z rogu na 11 metr. Zbyt krótko teraz wybił piłkę. I teraz idzie w kierunku środka. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. No tak, wciąż są przy piłce, ale to już nie jest ten impet. Może coś być z tego podania. Nie? Proszę Państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki. Tottenham traci piłkę. Może być groźnie. No i mamy offside, proszę Państwa.
To był dobry pomysł, Tomku, tylko chyba wkradło się trochę pośpiechu, przez co ten powrót przed linię obrony nie uda.
Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Niezła myśl. Do środka boiska. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. I teraz Kulusevski. Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na 4 gole. To się nazywa deklasacja.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
I po tej bramce jest 4-0.
Con el 21, Kulusevski.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Spurs ruszają teraz flanką, mają sporo miejsca. Tottenham będzie miał out. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Dobra presja teraz, mają piłkę. Z tego może coś być. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Koniec meczu! Koniec finału Ligi Europy! Wiemy już.